Garnitury, marynarki czy eleganckie akcesoria dla mężczyzn. To znajdziesz w asortymencie salonu mody męskiej Red Bow, który mieści się w Końskich przy ulicy Piłsudskiego dziewięć. Punkt oferuje atrakcyjne ceny na każdą kieszeń. Warto odwiedzić salon i zapoznać się z jego asortymentem.
W piątek w siedzibie Starostwa Powiatowego w Końskich z inicjatywy Młodzieżowej Rady Powiatu zorganizowano warsztaty pod hasłem Trening Kreatywności. Udział brali w nich młodzi radni, ale inicjatywa ma rozlać się na szkoły tak, by każdy uczeń z naszych placówek ponadpodstawowych mógł przejść takie szkolenie. Uczestników warsztatów przywitał dyrektor poradni psychologiczno-pedagogicznej w Końskich Krzysztof Stachera. To właśnie pracownice tej jednostki prowadziły szkolenie. W wydarzeniu uczestniczyła też naczelnik Wydziału Oświaty działającego w Starostwie Powiatowym Agata Centkowska. Za zorganizowanie warsztatów odpowiadała zaś Młodzieżowa Rada Powiatu w Końskich.
Na ostatniej sesji podjęliśmy decyzję, że chcemy się szkolić. Dzięki panu dyrektorze możemy dzisiaj się spotkać na treningu z kreatywności dla naszych radnych.
Młodzi rajcy spotkali się z pedagogami i psychologami z poradni, a następnie kierując się ich instruktażem wykonywali kolejne zadania.
To są warsztaty rozwijające kreatywność u młodzieży. Będą one oparte na myśleniu twórczym w plastyce oraz na myśleniu twórczym ogólnie. Takie warsztaty są przeprowadzane w, w szkołach wszystkich należących pod poradnię, a więc wszystkie, które znajdują się w powiecie koneckim.
Prorozwojowe zajęcia mocno zaangażowały przedstawicieli młodzieży i jest wielce prawdopodobne, że w najbliższej przyszłości udział w nich będą mogli wziąć wszyscy uczniowie z regionu.
Jeżeli nam się spodoba i uznamy, że będzie to dobra forma, będziemy chcieli to rozszerzać dla uczniów szkół ponadpodstawowych.
Piątkowy trening kreatywności był jedną z pierwszych inicjatyw Koneckiej Młodzieżowej Rady Powiatu, która powstała zaledwie kilka tygodni temu.